Ciało po eybi.
Dobra.
Mamma mia.
Okej, lecimy. Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z... A, bo lubię sos. Kolejny odcinek z Among Us. No i co? Jesteśmy impostorem na początek, spoczko. Zróbmy sobie od razu jakieś sabotaże. O, dostałem tarczę. Chyba od sandwicha. Spoczko, może być. Rozstawiłbym jeszcze pudełka Trickstera. Okej. Biegnie za mną Quick. Nie podoba mi się to. A mam tarczę, więc luźno. Tak naprawdę. Pozamykajmy sobie znowu wszystko. Trzeba postawić jeszcze jedno pudełeczko. Jeszcze jedno pudełeczko sobie postawimy chyba tutaj na dole. No, tak sobie postawimy obok tego wenta.
Sio.
Tema.
Wybiegł.
O nie.
O nie.
Jak to się nazywa?
Zwolczek, ten twój skin.
Gdzie jest kill?
Ten. Wybiegam z admina, z ofisa i w sensie z lewej strony wychodzę z ofisa i stamtąd wybiega ATM chyba i AB, to tam było ciało.
Ja jestem w O2.
No jak w O2, jak przed chwilą cię widziałem w ofisie.
Co ty mówisz?
O!
No, wybiegłeś z ATM z lewej strony, lewe wejście ofisa.
Też cię widziałem w ofisie AB i to był Morphling, generalnie.
Było.
Dobra, powiem wam tylko tyle, że wiem, że to był Morphling prawdopodobnie.
Albo szybki węcik.
A nie, to był Morphling, bo on wbiegł centralnie na mnie i mi jeszcze tak skakał obok mnie, w sensie, że mi pokazał, że to on i ten
No to chyba, że.
ATM broni Eybiego.
jest
ATM broni Eybiego.
Nie, jestem w tym, jestem normalnie w O2.
Ja chcę tylko powiedzieć, że Quicka zostawiałem z klapkiem, więc Quick pewnie biegł.
Ogólnie Byłem przez...
Klapkiem się zmienił w Eybiego.
Nie, czekajcie, czekajcie, no dajcie mi powiedzieć. Dobra, powiem tak. Na początku po prostu byłem w labie, potem poszedłem do kamer, na kamerach był klapek, staliśmy w dwójkę, potem przybiegł do nas Quick. Quick mógł pobrać ode mnie próbkę jako ten, jako Morphling.
Tak, mogłem.
Ja mówię,
potem
dobra, ATM zbyt bardzo czyścił Eybiego, to eybi.
ATM,
pobiegłem do O2.
Jako prawnik?
Tirem jestem, tirem.
Tak, tak.
Poszedłem na O2.
Dobra,
Nie no, ale czemu wy randomowo, kurna, przecież mnie nawet tam nie było.
Byłem normalnie w O2.
Pracę prawnika został 60.
Byłem z klapkiem w O2, jeszcze ktoś tam w tym O2 był, ja podbiegłem sobie do drzewka, robiłem drzewko, a klapek po prostu pobiegł do admina.
No to kto obok ciebie był, żeby się za ciebie przebrać?
Teraz, no mówię, no Quick był i wcześniej jeszcze ktoś był w O2, ale kurde już nie pamiętam dokładnie, kto to był.
Wy nie rozumiecie, że ja byłem Na admin panelu, jestem Sirem przy okazji, widziałem jedną osobę w O2 i widziałem, kiedy kill padł, więc eybi był w tym O2, więc to nie mógł
Oliwka.
Nie rozumiemy tego, niestety.
być on, o to mi chodziło.
Dobra, a ten jesteś taki jawnym.
No i tak byś widziałbyś
What?
Byłem Sirem.
Wow, gratulacje.
To za ten?
Mam jakiegoś morflinga, wy kurde głosujecie na temat.
Prawnik z ciebie taki jak Camber normalnie.
No dobra, w sumie mu to wyszło. Oho, nic. Nie podoba mi się to. Okej.
Karigoda zginął jakieś 2-3 sekundy temu.
No właśnie.
Gdzie?
W O2 przy śmieciach.
2-3 sekundy temu?
To nie jest sandwich, to nie jest sandwich.
Delvex też, bo on...
No też nie Amongo.
Tutaj mogę coś powiedzieć takiego ciekawego?
Dajcie Gibenowi powiedzieć coś ciekawego.
Bo to może być potencjalny self-report, bo Zwolczak stał pod komsami przy zamkniętych drzwiach, po czym zdecydował, że jednak nie chce pójść do komsów, wrócił do O2 i zreportował ciało.
Nie, on dopiero podbiegał, no chyba, że się zawrócił, ale wydaje mi się, że ja z Wolczaka nie widziałem tam w ogóle.
Myślałem, że w komsach tego. W komunikacji mam zadanie, nie miałem, to pobiegłem do O2, tam stał Delvex na ciele.
A ty w ogóle Zwolczak masz zadania?
Tak, mam.
Dobra, róbcie co chcecie.
Mam.
A to jakaś rola określona widzi, kiedy upadło ciało? W sensie, no.
No Sir niby widzi.
No, Sir widzi.
Podobno wygłosowaliśmy Sira, no to szkoda.
No ale jeżeli inny Sir się zgłasza, no to chyba tamten nie jest Sirem.
Ale co ty, Delvex, mówisz, że jesteś Sirem?
Nie, ja nie jestem.
No to stałeś na ciele i go nie zgłaszałeś?
No to mógł być Sirem. Gdzie ty, Delvex, byłeś w takim razie, że ty widziałeś, że upadało to ciało i wiedziałeś kiedy
Nie, o 2-3 sekundy, bo zaczął się reaktor, ja poszedłem jeszcze zrobić szybko drzewko, schodzę sobie od dołu i Karigoda już leży.
A skąd wiesz? Aha.
A ja przed dosłownie mijałem się z nim w tym samym O2, jak wszedłem na drzewko, więc no 3 sekundy ma, może 4 max.
A ty stałeś na tym ciele, kiedy ja wszedłem.
No bo dopiero co do niego podszedłem.
Czemu nie zgłosiłeś?
Może chciałeś je zjeść?
Albo...
Nie.
No, czemu nie zgłosiłeś od razu?
Zgłosiłem. No, ty zgłosiłeś, fakt, sorry.
To też jest podejrzane, kurde.
No.
Totally sus.
Nie wiem, co zrobić w tym wypadku. No nic, może jeszcze chyba skipnijmy tą rundę.
No nie, ja bym Eybiego wygłosował, a ten go strasznie clearował.
No i co z tego, no ale nie był prawdopodobnie, bo teraz normalnie padły... Nie, czekaj, padł jeden kill chyba, nie.
Jeden kill.
A, jeden kill padł.
Dobra, impostor zabij Eybiego, jak nie zabijesz, to oznacza, że Eybi jest.
Właśnie, dajemy rundę.
A nie może mnie zabić, bo mam tarczę, frajerzy.
O, Kolibka, wygodnie, wygodnie.
Tak,
No, zobaczymy.
Mamma mia.
Dobra.
Buongiorno.
No dobra. Wygodnie. Idźmy sobie na prawo. No i dobra, zacznijmy sobie robić taski. Czy ja chcę światło wyłączyć? Nie wyłączałbym światła, poczekałbym chwilę. Aj chuj. <laughs> Nieważne. Teraz tego nie kliknąłem na pewno. No, myślałem mi się, że... Kurde, nie wiem.
Ej, coś się zbugowało, czy co?
Nie, czemu?
Kurna, ja miałem przez jeszcze 10 sekund po naprawieniu ciemno.
Bo jest Trickster. Nie widziałeś paczek?
Nie, nie widziałem, sorry.
A Mongo leży przy słupku obok storage'a. Pomiędzy elektrykiem a storage'em.
No.
A, Quick jest zarażony.
Mnie tam nie było.
O, no.
Od lewej strony
Mardlak jest spajem.
Od lewej strony do laba wbiegała Fire Shark.
Czekaj, czekaj, Quick move.
Na światłach byłem ja, biegłem do świateł chyba z Quickiem, jeśli się nie mylę. Jeszcze był z nami chyba Mongo i Gbny. Chyba
GBN był na pewno i AB.
No ja byłem, tak, no ale ja po naprawieniu świata od razu na dół pobiegłem.
Zauważcie, jak powolutku kille lecą. Wydaje mi się, że ATM był dobrym strzałem i teraz bym strzelił w AB'ego, bo wydaje mi się, że jest impostorem i chce uratować moje życie, proszę.
Co?
Czekaj, ale dobrze, wait, czekaj, chcę uratować twoje życie?
W sensie,
Ale ja bym użył normalnie witchki, a czy przecież po co miałbym używać witchki?
No nie wiem.
Ej, ale
A po drugie padł jeszcze kill normalnie, no przecież kurde, no halo, no ja od razu, przecież byłem z tobą może z 3 sekundy.
Nie no, byliśmy nastakowani na elektryku.
No tylko na elektryku.
Jak nie ty, to nie Ben.
Kiedy światło zgasło.
AB oskarżał Quicka i teraz chce go zabić, to też trochę.
Nie no.
Ja podejrzewam lekko Fire Shark, bo jak kill był tam koło storage'a, ona wbiegała potem do lawy.
Dalej chciałem zauważyć, że mamy dwóch impostorów, no bo jeden zabił, drugi jest witchką, do tego...
Chyba że Użył witchki i zabił.
No właśnie.
No nie zdążyłby raczej tego zrobić.
Zdążyłby.
Zdążyłby. 15 sekund jest cooldownu, jeżeli na kogoś nałożysz klątwę.
No spokojnie.
15 sekund?
No. Jeżeli nałożysz klątwę na kogoś, 15 sekund
A skąd ty to wiesz? A skąd ty to wiesz?
A czekaj, druga sprawa jest taka, że jest trickster, który wyłączył światło i jest witchka. Więc musi być dwóch impostorów.
O, tutaj masz rację.
No tak.
To Ivy.
Aha.
Ivy
Chciałbym jeszcze zauważyć, że jest dwóch impostorów, a Delvex bardzo mocno forsował z Wolczaka.
Nie, ja na Zwolczaka nic nie mówiłem.
A no dobra, no ale ogólnie też mieliśmy ciebie na uwadze, Delvex, więc kurna, no nie rozumiem, skąd teraz oskarżenia są na mnie.
Ja powiedziałem, że się z nim spotkałem tam i tyle. A ja na ciebie nic nie powiedziałem.
Jednak może być GBN, kurwa, no to...
No co ja ci zrobiłem?
Ja stosuję Fire Sharka, do ciebie nic nie mówiłem.
Zobaczymy, czy ktoś żyje, czy nie.
Kurwa.
Już zanim w ogóle zacząłem cokolwiek mówić, już trzy osoby na mnie zagłosowały, więc to nie miałem szans praktycznie się wybronić z tego. A kim był ATM? ATM był Sirem, rzeczywiście był Sirem. Czemu nie mogę w ogóle dać tego? A kurde, jako impostor się buguje i nie mogę minusa nacisnąć.
Ojeju.
W laboratorium.
<laughs> Ale ja nie mogę.
No, od razu mogę powiedzieć, a świeży kill? Czy nie, wiesz może?
Nie, ten. Ja go ostatni raz widziałem, jak on wszedł do laboratorium, ja poszedłem do 2 do teleportera. No i tam znalazłem ciało.
Czyli to nie był Sandwich albo Delvex, bo oni pod koniec tego byli koło mnie po lewej stronie, czyli to GBN.
Nie, kwestia jest taka, że ja byłem, ktokolwiek był na kamerach, zobaczę, że najpierw byłem na Vitalsach, a potem poszedłem sprawdzić admina, żeby sprawdzić, gdzie ciało może potencjalnie leżeć. Teraz byłem na drodze do laboratorium, bo były tam dwie osoby.
Ale gdzie jest ciało jeszcze raz?
Możliwe zawsze, że to
Jakie dwie osoby?
Z
No był w laboratorium, pod
No to zakładam, że byłeś tam ty z nim, tak? Bo ciało też się liczy jako osoba.
No, ja poszedłem do 2.
No
On poszedł do laboratorium, ja do 2.
Znaczy, Gaben, ja widziałem, że ty idziesz z góry, co nie, więc to by pasowało.
Tak, bo ja zrobiłem ten słupek śmieszny z elektrycznością.
No to kurczę, trochę sus.
Drodze.
Jaki słupek z elektrycznością?
No jak masz kamień ogromny, nie? I po prawej stronie masz lawę, no to tam masz...
No, Gaben, jesteś dla mnie jak brat. No ale mówię, to jest sus strasznie, jeżeli nie mamy innych dowodów. W sensie, bo my tam byliśmy z Fireshark, z Wolczakiem i Delvexem po lewej. Chyba że to jeszcze Delvex, bo... Albo i nie. Kurde, nie wiem.
Nie, ja najpierw pobiegłem do komunikacji, w tym czasie zgasły światła, pobiegłem prosto do elektryka i tam już widziałem ciebie, krążyłeś wokół kamer. A kamerka, która jest w elektryku, się świeciła, więc w tym czasie byłeś na kamerze, kiedy ja tam zaglądam do tego pomieszczenia.
Mhm.
No kwestia jest taka, że patrząc na taskbar można stwierdzić, że raczej możemy to wygrać na taski po prostu, zwłaszcza że przynajmniej jeden impostor powinien zostać wyrzucony.
Trochę to sus, takie coś, bo jeden kill i po nas.
No ale jak? Nie, bo gdyby było dwóch impostorów, teraz dwa kille.
Dalej jest dwóch impostorów.
No to dlaczego padł tylko jeden strzał?
Ale to nie zawsze jak jest dwóch impostorów, nie zawsze zabija się dwie. Ostatnio było dwóch, a zginęło pięciu.
Nie wiem jakby.
No kurde, no. Chociaż... Dobra, głosujcie jak uważacie.
Aj.
GG.
GG.
Trochę pogrążyłem teammate'a.
Kurde, no powiedziałem, że to jest eybi GBN i się okazało, że oboje.
kurde, Mogłeś, gdyby, nie wiedziałem, czy ty jesteś GBN Spyem, czy tym, czy impostorem.
Ten problem, nie chciałem zabijać.
ale No właśnie, kurde, no jakbyś wtedy zabił, to byśmy to zrobili na luzie, a tak to kurde...
Quick sobie ktoś rolę zabrał.
Pogrążyłeś mnie właśnie, jak zrobiłeś tego spela.
Od razu crewmate byłeś.
Ja od razu crewmate byłem.
AB, znasz widza o nazwie Antny Foxy the Hedgehog.
No, to jakiego pecha mieliśmy?
Co?
Średnio. <laughs> A co?
Antny Foxy the Hedgehog, bo co rundę mówi, że jesteś sus, nawet jak ja już nie żyję i ty nie żyjesz.
A. Super.
Musi być twój szalony widz.
Fan.
Zdecydowanie.
Jakby zobaczył jego nick, to może, <laughs> nie wiem.
Cicho, fan.
No cóż, no zawsze jestem sus, no.
Ej, ale ten spy utrudnia impostorom, co nie?
Prawda, no.
Dobra, major.
To jest jakiś kurwa żart.
Cześć Dragonka, hejka. O, chyba w ogóle dałem sobie jakiś ciemniejszy odcień. Dobra. Kogo tutaj nie ma? Tutaj mieliśmy Quicka, który nie poszedł do świateł. Dziwne to było. Właśnie nie wiem, czy jest możliwość, czy naprawili tego majora, czy nie. Coś tak Karigoda, nie wiem, czy on mi dał tarczę? Chyba tak, chyba Karigoda mi dał tarczę. Właśnie nie wiem, kurde, bo tak u mnie jakby z kilometra mi dał tę tarczę. Jeszcze poszedłbym do tego O2 i zobaczył, czy tam killa jakiegoś nie ma. Ktoś obok mnie chyba przeszedł.
Tutaj nie ma killa. Tutaj również, tutaj również. Pusto. No nic, zacznijmy robić taski jeszcze tutaj. Sandwich. Będę musiał ogarnąć, zobaczyć tego majora, czy w końcu go ogarnęli, czy nie.
Ciało z Wolczaka jest niewidoczne.
Ktoś zjadł Quicka.
Dwóch nie żyje.
I ktoś wszamał Quicka.
Jeszcze Quicka, okej.
Bon appetit!
Ciało z Wolczaka jest niewidoczne. Widzę tylko report dookoła, może gdzieś w drzwiach został zabity czy coś. Koło weaponsów.
Koło weaponsów, zaraz. Teraz jestem sandwichem na O2, więc na pewno sandwich tego nie zrobił.
I w drugą stronę.
No, a wiadomo, ile to ciało ma czasu?
Totalnie nie.
Cholipka.
Kurde. Kiedy byłem na adminie, widziałem trzy osoby w O2, dwie osoby w labie.
Ja wiem, ile ma Quick, bo jak byłem, w sensie jak ty biegłeś na admina AB, to wtedy już Quick nie żył, bo ja biegłem z Vitalsów.
Tak?
To ile ma?
No nie wiem, z 20 sekund.
No to już dawno ktoś go zdążył wszamać.
Kurde, no tylko problem jest taki, że
Ale wtedy jeszcze nie był wszamany, wtedy dopiero nie żył.
kill z Wolczaka.
Ale wiecie może, gdzie Quick by mógł paść?
Dobra, druga sprawa jest taka, że kill z Wolczaka jest bardzo świeży, bo Woltur by go zjadł już, więc on musi być świeży.
No i on Był w specimenie, wybiegał z admina. Tam w sensie ze specimena i pobiegł gdzieś tam na weaponsy chyba, ale zostałem w tym specimenie z
Na weaponsach gdzieś jest przycisk report.
I klapek się krążył między specimenem a admin panelem.
Kurde.
Ma to jakąś rację bytu.
No nie wiem, ja bym to skipnął, ale bym uważał.
No tak.
Dobra, na pewno kurczę. No ATM niby był na tym adminie, więc też miał blisko, ale to sporo osób było przy tym adminie.
Ale nie no, ja później byłem tego, w specimenie pół rundy.
No ale jeżeli ten kill jest stary, to nie ma sensu tak porównywać.
No. No ten jeden kill jest stary, ale ten
Czemu ktoś głosuje na Karigodę i Delvexa?
No, nieźle.
kill z Wolczaka jest świeży.
Albo na siebie nawzajem głosują.
Albo Karigoda na siebie głosuje, może Jesterem.
Wolczak nie był w adminie.
O, kamerka. Randomowe kamerki. Ciu, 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 ciu. Dobra. Dobra, dokończmy te butelki. A zaraz tutaj mam jeszcze ludę do zrobienia. Zróbmy go sobie. Okej. Mamy Amunga. Amungu. Zróbmy sobie. To jest druga butla. Tak, dobra, super. Elwek wziął sobie tutaj wodę. Sporo ich tutaj jest. To tak ATM za mną zakręcił. ATM zaczął za mną biec. On się tepnął?
A chłop się tepnął jak nic. No nie wiem, co się teraz wydarzyło. Nie no, nikt nie zginął. Nie mógł się tepnąć. Teraz zginął sandwich. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15. Kill sandwicha ma 12 sekund.
O, 2 kile poleciały. Wie ktoś sandwicha czy kogo znalazłeś?
Ja...
Znalazłem
Fire Shark ma jeszcze... Fire Shark jest jeszcze krótszy kill.
Fire Sharka.
W sensie widziałem na Vitalsach, jak padł sandwich 20 sekund temu, to Fire Shark musi być poniżej 12 sekund.
Ja na 95% mogę powiedzieć, że eybi jest czysty.
Ja mogę powiedzieć, że Klapek jest czysty. I eybi też.
A ja mogę powiedzieć, że Karigoda jest czysty.
No i Karigoda też w sumie.
A ja nic nie mogę powiedzieć, mogę powiedzieć, że na dole specimena jest przy od razu za drzwiami.
Dla mnie podejrzani to są... Szczerze mówiąc, dla mnie podejrzani jest GB na Mongo najbardziej, no i Marlax gdzieś tam, ale no bardziej GB na Mongo.
Znaczy nie, to jest taka, że w pierwszej rundzie, ja w
teraz
Czemu nie mogłeś?
pierwszej rundzie byłem z Fireshark i Mardlaxem w laboratorium, a w tej rundzie najpierw poszłem do laboratorium z Karigodą, potem do elektryka, O2, weaponsów i komunikacji.
Ja zacząłem od weaponsów.
Wentował w tym.
Nie. Ja zacząłem od weaponsów, potem szedłem w stronę O2, tam widziałem Eybiego, jak robił lodzika. Potem właśnie mijałem się z resztą grupy.
A wtedy nikt nie ginął.
Wtedy nikt nie ginął. Ja poszedłem do security i potem jak już do security poszedłem robić paliwko. W jedną i w drugą stronę i wtedy dopiero te kile chyba padły.
Poszedłeś robić paliwko i wtedy kile padły.
A GBN, gdzie ty byłeś?
Tak.
No ja mówię, on z tego paliwka prawdopodobnie zwentował.
No teraz jestem w komunikacji.
Jesteście w stanie potwierdzić Amonga, że był na kamerach, a potem poszedł do tego? Bo ja tam nie pamiętam, jak biegłem za TM-em nad storage'em, żeby tam szedł do Amongo.
Znaczy, ja mówię ci, że właśnie on biegał do tego paliwka.
Teraz biegał?
Później, nie, wcześniej w rundzie i później ja pilnowałem, czy on pobiegnie na to paliwko i je dokończy gdzieś na górę, na prawo albo na lewo i nigdzie go tam nie spotkałem.
No i poszedłem na prawe.
No właśnie nigdzie tam nie widziałem.
A TM nie mógł się tepnąć.
No to dziwne, że ja cię tam nie widziałem.
Kurde, nie wiem. ATM? Nie no, ATM był na dole razem ze wszystkimi, z Karigodą i innymi.
Skip, no ale to jest pewnie...
No to jak on mógł mnie widzieć wtedy?
Biegał
No?
Ale to wcześniej w tej rundzie, jak biegałeś do tego.
do... Kurde, nie wiem.
Paliwka się nie robi 30 sekund, dajcie
Ja bym powiedział, że skip, a Amongo jest sus.
No dobra, możemy to skipnąć. Ale z drugiej strony boję się, że jest jeszcze Jackal i Sidekick. Po prostu ATM nie mógł się tepnąć, bo kiedy uważałem, że się tepnął, nie patrzę ten kill, a ninja automatycznie zabija. O, ktoś mi podjebał rolę. W sensie wymazał mi ją.
Nie podoba mi się to. Ja w ogóle byłem? <laughs> A, majorem. Dobra, przypomniałem sobie. Dobra, myślę, że to jest dobry moment, żeby popatrzeć sobie trochę na kamerki. Okej. Karigoda jest na Witalsach. Klapek biegnie na prawo. Karigoda schodzi do admina. Ktoś tu wybiegał. Marlax wybiega teraz. GBN wbiega. O.
ATM.
Co?
Mam do ciebie pytanie.
No.
Bo ty byłeś blisko laba, jak ja teraz wchodziłem do laba.
Zanim ktoś coś powie, że ktoś był blisko laba, to ja go sprzątnąłem. Czyli jednak był impostorem.
A? Ty go sprzątałeś? Czyli uważasz, że jesteś szeryfem?
Tak uważam, że jestem szeryfem.
No to ja bym go wyrzucił na wszelki wypadek. <laughs>
Ja bym wyrzucił GBN-a i mamy koniec rundy.
Ale czekaj, Co ja zrobiłem
Czemu?
No bo...
No ale teraz nic nie zrobił.
Podejrzany.
Nie, fake news.
Delvex się z Karygodą czyści, ja wiem, że Karygoda jeszcze
No ale Ale czekaj, byłem podejrzany ja i Amongo, Amongo został odstrzelony przez szeryfa, więc czemu ja mam wylecieć?
Nie, z Karygodą nie.
No bo
Ja się nie czyszczę z Karygodą.
Znaczy ja zdaję sobie sprawę z tego, że jest dwóch impostorów, ale miałem
Nie, to AB jest czysty.
Ty,
na 95%.
Słuchajcie, jeżeli nie chcemy nikogo wyrzucać, to możemy to skipnąć, a GBN spróbować zabić. I tyle.
No.
Dobra.
Ej, ale Klapek, skoro jesteś szeryfem, to czemu od razu nie zgłosiłeś? A po drugie, ATM, ty byłeś blisko laba.
Taska robić.
Ale ktoś mnie na kamerach widział, że ja tam stałem przy kamerze.
Ale teraz zgłaszanie jako szeryf jest bezsensowne, bo jeśli jest Evil Guesser, to od razu go odstrzeli. No nie wiem, no ja bym, no można to skipnąć, jeśli chcecie, no.
Dla mnie jest podejrzany teraz ATM i Klapek.
No ale ja się boję rzeczywiście, że Klapek, kurde, może okazać się impostorem. I ogólnie straciłem Majora, sadgę.
Nie no, mówię, stosujecie GBN, więc mówię, GBN w tej rundzie zginie, no.
No spoko, to ja będę czekał.
Więc ogólnie podjebać rolę mógł mi, raczej wymazać rolę mógł mi każdy, mamy Erasera prawdopodobnie.
Nie no i tak nie mamy Evil Gustera, no to ja ci zajebałem rolę.
A, pff. Zobaczymy.
Karigoda.
Karigoda.
Oj, sorry,
Dałem dwa głosy na GBN-a.
Tak? O, rzeczywiście.
Dzięki, byku, kocham cię.
O, no rzeczywiście. Czyli podpierdolił mi rolę. <laughs> Ale ham. No nieźle. Ale mam tarczę, więc luźno. Pójdziemy sobie do tego, na kamery jeszcze. W sumie na taski można to niby zrobić. Jeszcze mam jedna w adminie. Okej, ktoś włączył światło, idę je odpalić. Dobra. Delvex.
Karigoda. Oj, wytepało go troszeczkę. Okej, sprawdzę sobie witalsy. Nie no, Karigoda chyba jest medykiem z tego co.
<laughs>
Co się stało? O kurde.
To jest przy tobie.
Oj, nie wiem, kurde.
Co to było?
Bo ja jestem na kamerach.
No to cię ktoś srogo napierdala.
No ale to jak ty jesteś tym.
No tak, no Mardlax pozostaje, no bo wiesz, Karigoda, ty jesteś medykiem, ja mam tarczę i ktoś mnie napierdala, a ten podjebał mi rolę, więc to musi być Mardlax.
A to dziwne, bo mi się wydawało,
że GBN.
No GBN zginął.
Że jest czysty, bo ten...
Nie no, majorem jest rzeczywiście ATM, no bo mi podjebał majora.
bo się clearujecie teraz,
Znaczy i tak ma 3 głosy więc nawet jak dacie skipa, to macie, jest 3-2, więc i tak wygraliśmy.
No.
No ale dziwne, ja myślałem, że on stawia kamery. Mardlax.
A wydawało ci się.
Mardlax chciał zabijać Eybiego, Eybiego nie można, to ciachnął mnie.
No.
Kurde.
Ja tak klikam, klikam, kurna, co jest z tym?
Ale w ogóle
W ogóle to było takie coś.
Klapek z GBN-em się rąbnęli.
No ale my się wzajemnie zabiliśmy z Klapkiem.
A mnie zaciukał GBN, co nie chwilę.
GBN jak zginąłeś?
zabił GBN-a?
No kwestia jest taka, że ej, bo ja zamknąłem sobie drzwi na mapie.
Drugą rundę z rzędu dostaję na start crewmate, no to jest jakieś nieporozumienie.
Ej, to był jakiś guessing the game, bo ja zamknąłem sobie drzwi w komunikacji, Klapek się przez nie tepnął i się zabiliśmy wzajemnie.
Jak będzie trzeci,
Ja kurna dostałem lawyera i miałem być lawyerem GBN-a i latam za nim pół mapy, nie? Zaczynam tańczyć przy nim, wbiegam do takiego pomieszczenia, gdzie nikt by nie poszedł sam na sam, to GBN, a zabiję go sobie. No.